Dobra, trzeba go ulepszyć. Ile mu damy?
I mów dupę, znaczy...
Jeden prestiż?
<laughs>
Dajmy mu jeden prestiż.
Ja gram, ja gram dziadkiem, tak?
Ja gram Alan Pobudka. Yeah. Ale wiesz, jakie on ma słabe perki?
Co za...
Ja pytam. <laughs>
O, tego go kupiłeś.
No ale serio, ma, ma średnie perki. Gdzie to jest te jego perki? Left King, Alan Wake. Alan Wake. Jeszcze jeden. Bo trzeba zrobić adepta.
Ja.
Lider.
Ja gram w Clash Royale.
Dobrze, dziękuję za tą informację.
Na drugim koncie, let's go.
Nie, nie.
Hog Cycle, let's go.
<laughs> Go, sneaky girl.
Sticky Golem.
Jest, dobra, znalazłem. Gdy świecisz latarką, otrzymujesz pięćdziesiąt procent pośpiechu. Gdy uda ci się oślepić zabójcę, otrzymujesz, otrzymuje on również dwadzieścia procent skrępowania. Dar iluminacji. Naciśnij i przytrzymaj przycisk umiejętności jeden w pobliżu zwykłego lub przeklętego totemu, aby go pobłogosławić, stworzyć dobry totem. Delikatne dzwonki, coś tam, coś tam, ocalić w zasięgu. Widzą niebieskie aury. Fajnie. Jeśli masz zapalony dobry totem, oczyszczasz lub błogosławisz totemy o dziesięć procent szybciej. Super. Ta umiejętność aktywuje się, gdy jesteś ranny. Termin. Testy umiejętności pojawiają się o dziesięć procent częściej podczas naprawy lub leczenia i pojawiają się w losowych miejscach. Kara za chybienie pięćdziesiąt procent. No i gramy.
Nie, gram.
Jestem Alan Pobudka. Dzień dobry. O, on mówi! On gada!
Dobra.
Dobra, robię gena.
Dzieje.
Zaczynamy Alan.
Wygrałem.
Co? Co wygrałeś?
Clash Royale. Gram w Clash Royale.
Ale lepiej się gra na niż Arena.
O nie, jest ta Chinka, znaczy Yukoyam, nie wiem. No jak ona się tam, i ten. Kimiko? Nie Kimiko, bo to jest The Boys. O, ta co ma telewizor.
To jest te telewizor. A, no to jej to dawno nie było. Chyba się tepa do mnie.
No, chyba do mnie.
A nie wiem.
Ale żem spieprzył. Dobra, nieważne.
Wyjąłem kasetę, jest zła?
Nie wiem, co ona robi, ona znika jakoś dziwnie.
A mogę po prostu puścić kasetę?
Dobra, nieważne.
Ona nie jest prosta. Po prostu.
No też kurde jakoś znika, tepa się i to w pizdu.
Rób gena, rób gena, rób gena.
No ale jakaś koleżanka chyba tu.
Dobra. Gen zrobiony. Gdzie ja mam to oddać? Tak daleko? Nie mogę tego upuścić. Słabiutko. To wyleczymy.
A jest przy mnie.
A, przy nas. Aha, nie rusza się.
Ona się może tepać jakoś, znaczy może znikać, znaczy wiesz, tak jak ta.
No jak? No chyba przez tylko telewizorki, no. Bo no jak nie?
Nie! Nie da się jej oślepić, nie polecam.
Mhm.
Super. No i co?
Jak ją chcesz oślepić, jak ona oczu nie ma?
No włosy, no.
Robimy generator. Bo nikt inny nie robi. Ona jakby wyszła z telewizora, ale nie może. Bo zabrałem jej kasetę. Jak myślisz, co jest na kasecie? Co jest?
Nic, nic, nie wiem. Mój film na YouTubie.
No, kiedy film?
Idę.
Jak nigdy.
Ona tu idzie, ona tu idzie.
Gdzie idzie? Gdzie idzie?
Jest gdzieś. Jest. Tak.
<clears throat> Czemu tylko ja robiłem geny na razie? Ale pobudka musi sam robić.
Nie da się jej oślepić.
Super!
Testowałem już drugi raz, już drugi raz testowałem, tak?
A ja specjalnie wziąłem latarkę. Super. O kurde, telewizor wrócił. Boję się. Ona bije w ogóle? Czemu ty nie jesteś uleczony?
Pójdzie po mnie.
Mhm.
Kolejny gen.
Wstała.
Kolejny gen.
Czy nie?
Wyłączamy telewizor. Dziadka spotkałem.
Na ciebie to działa? Latarka?
No działa. Bolało.
Masz perki jakieś z latarką.
Nie daje się oślepić.
Testowałem. Dwa razy.
O, tu jest totem. Mogę go pobłogosławić. Bo ja jestem... Tak naprawdę Alan Wake to jest ksiądz. Nie znacie się.
Ładnie. Ona się uwolniła jakoś.
Ja myślę, że coś tu je, coś tu nie gra tak.
No i gówno. Znowu mi gena zepsuła.
Kurde, nie ogarniam mapy. Goni mnie. Ała. Kurde, gdybym się nie zablokował, to bym to zrobił, no.
Coś tutaj.
Dziadek, dziadek. Biegnij, biegnij. Nie da się jej oślepić, nie daje się, nie daje się oślepić.
Wingardium Leviosa! O kurde. O kurde. Zablokowałem się. <laughs>
Nie daje się oślepić. Aha.
No elegancko.
Ja tu leżę. Halo! Alan Wake. Alan fucking Pobudka. Leży! Znaczy żyje! No kurde, czemu nie mogłem sprintować? Ona mnie bierze. Zostaw Alana. No i nie, no ja wiszę. Biedny Alan Pobudka. W garniaku musi wisieć. No, on tak. No to chwila przerwy i od nowa. No i idzie za mną. Chyba. Za mną. Nie wiem. Nie widzę. Dobra. Idzie za nami.
Nie ma, nie, na, nie ma nas w dupie.
Idzie za tobą? No, dobra.
Kurde. Cholerka jasna. Kirwa. Chciałem użyć D H.
Mm, gdzie ja mogę iść? Ona tak gra dziwnie. Ona stoi przy tobie?
Nie.
You chill.
Ona kampi jak nic. Ej, coś jest nie tak.
Dobra. Żyj!
Ty też.
Łatwo! Łatwo! Drugie życie! Tam coś kończy. Bije. Dobra, tam widzę bramę. Ona nie da już. Widzę tylko widzieć. Dobra, ja uciekam. Idzie do mnie.
No to w- idź do drugiej bramy.
Dobra, ja przeszedłem przez okno. Ratuję ją.
Uciekłem! Adept! Adept Alana Wake'a, proszę pani.
Raccoon City, to jest mapa.
The cycle begins again.
Tych typów.
Cyk znowu się zaczyna. Let's go, lecimy.
Dobra, idę na środek.
Ktoś... A to ty skoczyłeś.
Umrę. No.
Dziadek skoczył. A to jest ta, co się tepa jakby. Chyba. A nie. Kto to jest?
Ghostface.
A. Gochysty Facet. Przyszedł, przyszedł do mnie. Ghostface. Nie.
Puścił mi. A ma chyba tego skina legendarnego.
Nie, nie wiem. Jest czarny.
Więc no.
No dosłownie.
No ale on jest, to defaultowy jest taki inny. To jest taki z filmu.
Może.
Krzyk. Krzyk.
Nie da się go oślepić! No nie wierzę, no po, po co ja biorę te latarki?
Nosi maskę.
Mam przerąbane. Chyba. Chyba na pewno. Albo nie.
Jeszcze to jest znaczy jest.
Okej, idzie za kimś innym.
No za mną.
O, no widzisz. Wyrolowałem go.
Idę na środek. Środek jest safe.
Kurde, porobił mnie. Ale on nie używa tej swojej mocy takiej tej, właśnie co się namierzył snajperką.
No. Ledwo co wszedłem do gry, już mnie namierzył.
Idzie w waszą stronę.
Ale tak na wprost?
No... Nie wiem.
Widzę go. Idzie górą, idzie górą.
Czemu na niego nie działa latarka, no? Każdy to bierze. Jakaś nowa meta powstała nagle. Alan Wake wisi.
No nie.
Idzie dziadek po mnie! Dziadek! Skąd kurteczka? Samolot! Uciekaj.
Ty nas, Izrael.
Patrz, gdyby tak wyglądała cała mapa Freddy'ego Fazbeara, to by było super. Taka duża. Taka duża pizzeria. Aha. Nie. Come to mommy, Gani. Napraw go. Kiedy to się kończy?
Nigdy nie wiem, nigdy chyba. Spokojnie.
Co? <laughs>
Spokojnie.
Co ty zrobiłeś? On mnie zostawił, widzowie. Pomocy.
Ja pitole.
Aha! Co się stało tam?
No właśnie. Mówię, że... Że Lipton jest.
Nie, nie może być Lipton. Może być Lipton.
O kurde, dobra, trafił mnie.
A jest dobry. Skubany. Ro zaczął, zaczął grać.
No nie da się go oślepić.
No nie da się.
Sprawdzam.
No ja też. <laughs>
Wiem. Ale tak sprawdzam.
No i na co mi ta latarka?
Nie wiem, wyrzucił.
Zostawię. Fajnie, że wyszedłem sobie do niego. Podoba mi się to.
Też.
Ale nie goni mnie.
Się w dupie.
No goning mnie.
Nie robię gena.
Odpuścił mi. Ja też, na środku.
Bo myślałem, że leci. Ghostface za to ptak.
Czy to Ghostface, czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to Ghostface.
Duchowy ryj.
Ryj.
Zostaw go. Nie, nie bierz mnie. Bierz jego.
Wierz w siebie.
Teraz mam przesrane.
Bateria.
Ha! Lamus! Witamy! O kurde. Goni mnie. Skubaniec. U, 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 u. O kurde, goni mnie. E, odpuścił mi. Jestem za dobry. Jestem za dobry. Alan Pobudkens. Alan Pobudkens. Rozwala Ghostface'a. Czemu oni są tacy słabi?
Gdzie ty jesteś?
No, no tu. <laughs> Czemu? Może tu przyjdzie. No c, nie, no, nie, nie, no są.
No. Są słabi. To jeszcze duo.
To są te dwie laski, co zaczęły grać w D B D.
Dobra, idziemy. A, znaczy jeden nie żyje już, to pójdziemy.
No, chodź. Albo w sumie w dupie z nią. No bo nie da się go oślepić, no to ciężko, ciężko stary. On tu nie przyjdzie, on nie wie, że my tu jesteśmy.
Nie wiem, on nie wie. I co z tego, że, że są tylko trzy geny na mapie?
On nie wie, ale są w różnych miejscach.
No jest blisko dosyć, nie powiem.
Ale on nie wie. Ja ci mówię, on nie wie. On nie wie. Ja ci mówię. Okej, on wie.
Idź kurde do przodu!
Do przodu czy w bok? Idę w bok. Alan maybe pobudken.
On poszedł, idzie z drugiej strony, patrz.
Dobra, to ja po boku, po bok... Błogosławię totem. A ty lupuj się.
A no.
Modlę się do tego totemu. Modlę się.
Się boję tam iść.
Chodź, szybko. Leczonko, leczonko, mleczonko.
Uuu. Chyba jej nie uratujemy.
Gadasz. Dobra. Masz rację.
<laughs>
Dobrze gadasz.
Dobrze liczę. Ty nie masz na co liczyć, licz na siebie. No oni słabi byli, bambiki takie. Bambiczury.
Bo to gra z Resident Evil, tak.
No. Gracze Resident Evil, którzy się poczuli. I tyle. Tymczasem ja, Alan Wake Pobudka, robię gena. Z dziadkiem Willem. Dziadku Will. O kurde!
Co tam, wnusiu?
Pomocy!
Na, wo na wojnie było gorzej.
Nie, właśnie było lepiej. Nie było takich psycholi.
Przygena.
On jest przy genie?
Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie. Nie. Jest przy totemie.
Mhm.
Nie goni mnie chyba. Zesrał się.
Zesrał się. Zesrał. Coś czuję, że będzie ciężko, bo jesteśmy uszkodzeni.
Jestem na środku.
No.
Nie.
Był cichy, tak?
No wiem.
Ale dobrze. Ja wiszę, ty rób gen.
Nie ma opcji.
<laughs> To będzie ciężkie. No czemu? On idzie na środek. On cię nie widział? Serio?
Frajerem, orkiem, psem.
No i zaraz przyjdzie i...
Wiem.
Speedrun.
Teraz już wiem. Speedrunujemy.
A chodź tędy. On tu nas nie znajdzie. Patrz, przy palecie chodź. Lecz mnie.
Ej, bo jednak znalazł.
Znalazł nas.
Palec.
O, ile dostał!
Tutaj, tutaj też.
Dobra, zostaw mi to. Uciekamy. Gambling, gambling. On już wie, on już się wkurzył. Daję ci przeżyć, dziadku, uciekaj.
Miał zaraz.
On mnie goni, dziadku. Ja nie chciał.
Piotr. Tam wiesz.
Zostawił mnie, zostawił mnie.
Wiem, gdzie poszedł! Ja pierdykam.
No to mamy przesrane, dziadku.
Ja dopiero pierwszy raz będę wisiał.
<laughs> Dopiero. Ale jest nas dwóch. Mam nadzieję, że on mnie tu nie widział. Proszę, żeby mnie tu nie widział.
On zniszczył tamte palety?
Coś zrobił, zesrał się.
Dziadku! Wygramy to!
Jo! Tak.
Rób gena! Ja mam tu...
Dobra. Siema. O kurwa.
No co ty zrobiłeś?
Zrobiłem gena.
No nie no.
Zegarek nie zadziałał, tak?
No aha, czemu?
Znaczy chyba już minął czas. Ładnie.
On goni mnie, tak? No.
Nie wiem. No dobra, to i tak nie było. Miało sensu ogólnie.
Koniec, koniec gry, widzowie. Wszystko przez Alan Pobudka idzie spać. No i to tyle.